Dzień dobry Państwu. Jesteśmy po raz kolejny w sadzie i po to, żeby pokazać, jak mogą wyglądać zabiegi nieodpowiednio wykonywane w nieodpowiednim czasie. No i tutaj mamy sad jabłoniowy, obok sad borówkowy. No było trochę uwagi zwracane na tą borówkę. W każdym bądź razie proszę popatrzeć, ile owoców jest na ziemi. To wszystko, co tutaj leży na ziemi, to przyczyna owocówki jabłkóweczki. Właśnie te wszystkie uszkodzenia, które tutaj widzicie Państwo, to właśnie spowodowane są przez owocówkę. No, tutaj niektóre to są już zgniłe, bo tam jeszcze i inne choroby. W każdym razie bardzo istotna jest nie tylko termin zabiegu, ale i rodzaj środka chemicznego. Ja nie powiem Państwu, jakie to były zabiegi, bo nie wiem. W każdym bądź razie tutaj na pewno wiele błędów popełniono związanych z owocówką jabłkóweczką. Przybliżamy się do pędu i tutaj widzimy, że ten pęd też był opanowany przez mszycę jabłoniowo-babkową. O, ona była tutaj zwalczana, bo widać, że w górnej części, przy górnych przyrostach tych mszyc jest, one oczywiście są, jest mniej, ale w dolnej części one jeszcze są. One są nie w pełni zniszczone, no ale tak też wygląda sad y, nieprawidłowo chroniony przez, y, przez mszyce. Więc przyrosty są silne z uwagi na to, że było bardzo dużo opadów. To były duże opady, które no właśnie spowodowały, że przyrosty, one w dalszym ciągu, ciągu są, to jest połowa sierpnia, one jeszcze, jeszcze żyją, jeszcze nie kończą, jeszcze nie kończą wzrostu. Tutaj też można zobaczyć na to, no ten już skończył, ale te, te przyrosty są na tyle duże, że widzicie Państwo, jak, jak to wygląda. Tutaj oczywiście widać mszyce, widać mrówki, które roznoszą mszyce. Owoców nie jest na drzewie dużo, poza tym owoce opadają. No i, i cóż, Proszę bardzo. Tutaj owoce uszkodzone nie tylko przez owocówkę, ale i przez parcha jabłoni. No więc to jest sad taki, no trochę zaniedbany. I dlatego takie objawy są, jakie tutaj Państwu pokazujemy. Owoców właśnie jest tyle. Na porażone jabłka przez parcha. Tu mączniaka nie ma wiele, ale parcha jest na tyle tego dużo, tego parcha wtórnego, no, że takich owoców nie ma sensu przechowywać, nie ma w ogóle umieszczać, nie ma celu umieszczać w przechowalni. Tutaj było opryskiwane, tylko w nieodpowiednim czasie. No proszę tutaj też popatrzeć. Tu w środku uszkodzenia można przejść dalej, bo to, to jest na całej długości rzędu. Tak wygląda sad źle opryskiwany. O. No dobrze, to dziękuję bardzo.